Drodzy Państwo, dzisiaj mija kolejna rocznica wyboru papieża Karola Wojtyły Jana Pawła drugiego. Z tej racji, z dedykacją i z hołdem dla naszego papieża Polaka Karola Wojtyłę Jana Pawła drugiego, jak co roku, jak zawsze, systematycznie zagram jego ulubioną pieśń Barkę. No i z dedykacją dla Państwa oczywiście. Zapraszamy do wspominania i oddawania hołdu papieżowi Janowi Pawłowi drugiemu. Przypominam, że gram w plenerze Złota Jesień, także kapela dla Ojca Świętego grać.
Ojcze Święty Janie Pawle drugi, spoczywaj w pokoju.